O jakże kocham Twój, Najświętszy Boże dom, ten żywy Kościół z ludzkich dusz zbawiony Twoją krwią. Ten żywy Kościół z ludzkich dusz zbawiony Twoją krwią. Jak okaz strzeżesz go, ten celny klejnot Twój, zasłaniasz od napaści zła, o drogi Boże mój. Zasłaniasz od napaści zła, o drogi Boże mój. Ja pragnę zawsze mieć Kościołem ciągłym Ty, radości i ciężary nieść w dniu dobrym jak i złym. Radości i ciężary nieść w dniu dobrym jak i złym. A niech się skończy już pielgrzymki ziemskiej znój, wraz z milionami świętych dusz nie przyjmiesz, Boże mój. Wraz z milionami świętych dusz nie przyjmiesz, Boże mój.
W tym świecie mocno zniewolonym, w świecie obłudy, bólu, łez, w świecie, gdzie brat zabija brata, gdzie tylko pieniądz liczy się, Ja pragnę śpiewać hymn wdzięczności. Ja pragnę śpiewać nową pieśń, która wypełnia mnie radością i jest pociechą ludzkich serc. Z Tobą, Jezu, jest cudownie iść i śpiewać, chwalić Ciebie z wszystkich sił. W wielu miejscach zapomnianych móc rozlewać Twoją miłość, chwały śpiew. Z Tobą, Jezu, jest cudownie iść i śpiewać, chwalić Ciebie z wszystkich sił. W wielu miejscach zapomnianych móc rozlewać Twoją miłość, chwały śpiew.
Witam serdecznie wszystkich moich subskrybentów oraz pozostałe osoby, które będą oglądały ten film. Chcę wszystkich pozdrowić i tak zastanowić się nad y, tematem takim bardzo ważnym, który jest zawarty w Biblii, y, nad tematem pamiątki Wieczerzy Pańskiej. To jest temat naprawdę bardzo ważny, ponieważ Jezus Chrystus nakazał nam obchodzić pamiątkę pańską, jaką jest Wieczerza Pańska. Zauważmy, że Bóg wcale od nas dużo nie oczekuje, wcale od nas dużo nie wymaga. Najczęściej jak są jakieś, nie wiem, jak to określić, może regulaminy, czy jakieś obowiązki, najczęściej to ludzie nakładają. Bóg od nas nie oczekuje nic więcej, jak tylko posłuszeństwa. Nie oczekuje od nas, żebyśmy robili to, żebyśmy robili tamto, albo żebyśmy jakieś szczególne ofiary składali. To wszystko było dobre kiedyś. Póki co to Bóg złożył ofiarę dla nas, a wszystko, co mamy, co posiadamy, zawdzięczamy właśnie Jemu. Więc co możemy Mu dać? Jak nie tylko siebie, otworzyć swoje serca dla Boga.
Proszę wybaczyć mój strój, jak na przykład kapelusz, ponieważ do Koryntian jest napisane, że mężczyzna ma głowę odkrywać. Ale chcę zauważyć, że ja nie mówię żadnego kazania. Ja kazań nie umiem mówić, nie jestem żadnym pastorem, a jedynie prostym człowiekiem, który mówi do prostych ludzi. Więc jeśli nie mówię kazania, to wydaje mi się, że nakrycie głowy nie ma większego znaczenia. Chcę tylko podzielić się swoją własną myślą, czy teorią, czy spostrzeżeniem. Nie twierdzę też, że posiadam wszystkie rozumy i tylko ja mam rację, bo yy, dlatego, że dobrze posłuchać każdego, kto chce coś nam przekazać, a Biblia mówi, żeby rozsądzać duchy. A co dobre, tego się trzymajcie. Yy, więc yy, na wstęp chciałem właśnie tyle powiedzieć, że, że nie mówię kazania, a jedynie dzielę się swoją myślą. O Wieczerzy Pańskiej jest napisane niewiele, a jedynie tak jest taka uwaga, żebyśmy yy, yy, czynili tą Wieczerzę Pańską, spożywali yy, chleb oraz wino. Jezus dodał, że ten chleb to jest Jego ciało. Natomiast to wino to jest krew. Oczywiście yy, to jest tylko taki symbol, ale mamy to czynić. I tu się nasuwa pytanie, kto może przystąpić do wieczerzy, albo kto powinien może, a kto nie. Jest taka wskazówka, która mówi, że kto jest godny, to powinien przystąpić do wieczerzy. Jest też taka informacja, że no każdy wierzący brat, każda wierząca siostra ma obowiązek przystąpić do wieczerzy, a jak nie przystąpi, to no, nie będzie dobrze. Nie będzie mieć cząstki z Chrystusem. Natomiast jeśli przystąpi, ale nie będzie godna, no to będzie źle. W pewnym sensie jesteśmy jakby postawieni przed murem. Albo przystąpimy do wieczerzy, albo nie przystąpimy. Jakbyśmy nie zrobili, to będzie źle. Bo jak nie przystąpimy, nie mamy cząstki. Jeśli przystąpimy, a nie jesteśmy godni, będą w związku z tym też jakieś konsekwencje. Więc do pamiątki Wieczerzy Pańskiej przystąpić musimy. To jest moje zdanie.
Ale żeby przystąpić, musimy być godni. Kto jest godny, a kto nie jest godny? Czy na przykład jestem grzesznikiem? Popełniam każdego dnia cały szereg, całe mnóstwo różnego rodzaju błędów, grzechów. Upadam, potykam się. Czy jestem godny, czy jestem niegodny? Inny brat popełnia też jakieś grzechy, albo siostra, tylko że inne od moich. To czy ja mogę na przykład skazać temu bratu, słuchaj bracie, ty zgrzeszyłeś i nie możesz przystąpić do pamiątki Wieczerzy Pańskiej, bo jesteś niegodny. Czy ja mogę to zrobić? Nie, ponieważ Biblia mówi o tym, że my, każdy z nas z własnego sumienia podejmujemy decyzję, czy jesteśmy godni, czy nie, i przystępujemy wtedy do Wieczerzy Pańskiej. Nie mogę ja decydować za brata, słuchaj, ty nie możesz, bo leś to czy tamto zrobił. Tak samo jeden, drugi czy trzeci brat nie może powiedzieć, słuchaj, Zbychu, ty pamiętasz, coś wczoraj zrobił i ty chcesz iść do wieczerzy? Który brat może mi to powiedzieć? Czy y, jakikolwiek grzech może nas ograniczyć i powiedzieć, słuchaj, nie idź, bo leś zgrzeszył? A czy Biblia nie mówi, że nie ma sprawiedliwego ani jednego? Wszyscy zgrzeszyli? Spra- sprawiedliwy jest tylko Jezus Chrystus. Czy ci apostołowie, którzy z Nim tą wieczerzę spożywali, czy oni byli święci jak Jezus? No nie byli tacy święci jak Jezus, a mimo to przy jednym stole z Nim siedzieli. Przy jednym stole zajadali się chlebem i pili wino. Nie wierzę w to, że ktoś mi powie, że któryś z tych uczestników tej wieczerzy był taki święty jak Jezus. Ponieważ to byłoby sprzeczne z Biblią. Wszyscy byli grzesznikami i wszyscy zasiadali przy tym stole. Więc w moim mniemaniu ja widzę odpowiedź taką, że uczestnikiem Wieczerzy Pańskiej, spożywania ciała Chrystusa oraz picia Jego krwi, każdy grzesznik może uczestniczyć. Przykład mamy z wieczerzy osta- ostatniej Jezusa z apostołami. Każdy, kto potrzebuje Chrystusa, Może uczestniczyć w wieczerzy pańskiej. Dlaczego? Bo nie zdrowi, ci co mają się za tych zdrowych, za tych dobrych, nie oni tak bardzo potrzebują Chrystusa, jak właśnie ci najbardziej upadli. Ja nie powiem pijakowi, który wczoraj był pijany, a dziś powie, że chce przyjść do wieczerzy, nie powiem mu, nie możesz. On sam ma w swoim sercu rozsądzić, czy on potrzebuje Chrystusa, czy nie. Oczywiście jak przyjdzie pijany, zapuka, będzie ledwo chodził na nogach, no to tylko by zamieszanie robił. Lepiej, no, żeby nie uczestniczył. Ale jeśli wczoraj był pijany, a dzisiaj jest trzeźwy i powie, ja potrzebuję Chrystusa, ja chcę w tym uczestniczyć, czy ja mogę powiedzieć mu, nie możesz? A kim ja jestem, żebym y, mógł y, taki osąd wydać? I dlatego ja uważam, że każdy grzesznik potrzebuje lekarza. Gdy ja na ciele się źle czuję, idę do lekarza. Tam ma, otrzymam poradę, dostanę receptę, wezmę leki i pewnie mi one pomogą. Ale jak czuję się dobrze, no to po co miałbym tam iść? Więc zachęcam braci, tych, którzy się dobrze na duchu czują, żeby nie uczestniczyli w wieczerzy pańskiej, żeby nie szli do tego lekarza, który jest najlepszym lekarzem na świecie, Jezus Chrystus, bo po co? Niech idą wtedy, gdy się źle poczują. Oczywiście mówię o sobie. Jak będę chory na duchu, upadnę i będę widział ten grzech, że go popełniłem. Wyznam ten grzech przed Bogiem, to właśnie po to pójdę do Niego, żeby ten grzech wyznać. I żeby spożywać, żeby mieć tą cząstkę z Nim, żeby ten kontakt z Nim mieć, żeby mojego ducha uzdrowił. Bo ciało to tylko jest ciało, to jest tylko ubranie, ale rzeczywisty człowiek jest w środku. I ten rzeczywisty człowiek potrzebuje tego lekarza, tego doktora. I idę, wyznam mu swoje słabości. I wierzę w to, że każdy mój grzech będzie przebaczony. Tylko nie ten, który jest przeciwko Duchowi Świętemu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Nie każdy to przeanalizuje. Jak na początku powiedziałem, nie pozjadałem wszystkich rozumów i nie twierdzę, że to tylko ja mam rację. Może ktoś ma inną myśl, lepsze objawienie, lepsze poznanie. Będę wdzięczny za komentarz. Pozdrawiam serdecznie wszystkich z Panem Bogiem. Przepraszam za urywnik, bo właściwie film już skończyłem, ale dostałem pewną myśl i chciałbym dodać.
Chodzi mi o scenę z Biblii, gdzie była ostatnia wieczerza pańska. Z kim Jezus zasiadł do stołu? Czy to byli ludzie święci? Według mnie nie, ponieważ to jest niemożliwe. Gdyż święty jest tylko Bóg. Ci apostołowie, którzy ten stół obsiedli, to byli ludzie tacy jak ja albo jak ty. Czyli tacy, którzy każdego dnia popełniają cały szereg błędów. Podwinie się noga w tym, podwinie się noga w tamtym. Zawsze coś się dzieje, żeby nas ograniczyć do Boga, bo szatan nie śpi. I właśnie z tymi ludźmi ograniczonymi, z tymi, co te błędy popełniają, do jednego stołu zasiadł Jezus Chrystus. I oni tam siedzieli, biesiadowali, biesiadowali, jedli, pili, a Chrystus był pośród nich. To jakby uzasadnia moją myśl, że do wieczerzy przystępuje człowiek godny, a godny to jest właśnie zwykły, normalny grzesznik. Taki jak ja albo taki jak ty. Myślę, że to już będzie koniec. Pozdrawiam.